Zadanie osiemnaste. Przeprowadzono doświadczenie, którego przebieg zilustrowano na poniższym schemacie. Na tym schemacie mamy trzy probówki i w każdej z nich znajduje się jeden centymetr sześcienny wodnego roztworu Z N S O cztery o stężeniu jedna dziesiąta mol na decymetr sześcienny. Te probówki muszą być niewielkie, bo jak widać jeden centymetr sześcienny zajmuje już połowę objętości, a dodajemy odpowiednią ilość wodnego roztworu K O H o stężeniu jedna dziesiąta mol na decymetr sześcienny. Tutaj w pierwszej probówce to jest jeden centymetr sześcienny, w drugiej dwa centymetry sześcienne, w trzeciej sześć centymetrów sześciennych. Podpunkt pierwszy. Podaj numery probówek, w których po zakończeniu doświadczenia pozostał biały osad wodorotlenku cynku. Tutaj musimy zwrócić uwagę na to, co się dzieje w ogóle w tych probówkach. Po dodaniu roztworu wodorotlenku w samych probówkach znajduje się roztwór soli siarczanu sześć cynku, który bez problemu zdysocjuje nam pod wpływem wody na Z N dwa plus i S O cztery dwa minus. W przypadku dodawania wodnego roztworu K O H również musimy liczyć się z tym, że będą tam znajdowały się w praktyce jony. Wodorotlenek potasu to mocny elektrolit, mocna zasada, więc dysocjuje w stu procentach na kationy potasu i aniony wodorotlenkowe. Teraz jak spojrzymy, nawet nie wiedząc do końca, co tutaj może się zadziać na karty wzorów, mam na myśli stronę trzecią, gdzie mamy tabelę rozpuszczalności, widzimy, że w kombinacji tych jonów mamy możliwość wytrącenia się białego osadu wodorotlenku cynku, czyli faktycznie taka reakcja zachodzi, co nawet potwierdza nam sama treść tej informacji. Mamy ustalić, gdzie ten biały osad pozostał. No ale dlaczego pozostał? Ponieważ bierzemy pod uwagę, że jak już wodorotlenek cynku nam powstanie w tej reakcji, jest to reakcja zachodząca pomiędzy kationem cynku a anionem wodorotlenkowym w stosunku molowym jeden do dwóch, czyli jeden mol kationów cynku potrzebujemy na dwa mole wodorotlenku cynku, żeby ta reakcja zaszła nam równomolowo. Natomiast jeżeli będziemy mieli jeszcze więcej zasady, jeszcze więcej tych anionów wodorotlenkowych, to ta reakcja jest w stanie zajść dalej. Dlaczego? Ponieważ wodorotlenek cynku należy do wodorotlenków amfoterycznych, co oznacza, że jest w stanie roztworzyć się pod wpływem zasady. Daje nam on wtedy kompleks Z N O H cztery razy wzięte, dwa minus. Możemy tutaj sobie to zaznaczyć na nawiasem kwadratowym, cały ten anion kompleksowy. No i widzimy, że tutaj również stechiometria powinna być jeden do dwóch tego równania. I teraz pojawia się pytanie, no bo my musimy ustalić, gdzie ta reakcja zaszła całkowicie, czyli po prostu ten osad się roztworzył, a gdzie ta reakcja nie zaszła całkowicie. W jaki sposób możemy to określić? Mam na myśli sposób szybszy niż przeliczanie teraz wszystkiego z tych objętości i stężeń na mole, tylko po prostu patrząc na tego typu probówki od razu wiedzieć, gdzie jest nadmiar, gdzie jest niedomiar. Pierwsze co, to warto zwrócić uwagę, że mamy tutaj identyczne wartości stężeń dla siarczanu cynku, jak i dla wodorotlenku potasu. W takiej sytuacji możemy powiedzieć, że taka sama objętość, na przykład jeden centymetr wodnego roztworu siarczanu cynku zawiera taką samą liczbę moli substancji rozpuszczonej, co jeden centymetr sześcienny innego dowolnego roztworu o tym samym stężeniu. Więc możemy powiedzieć w ten sposób, że w pierwszej probówce stosunek molowy kationów cynku do anionów wodorotlenkowych jest równy jeden do jeden. W przypadku drugiej probówki ten stosunek będzie równy jeden do dwóch, zaś w przypadku trzeciej probówki ten stosunek będzie równy jeden do sześciu. I co to dla nas oznacza w praktyce? W pierwszej probówce będziemy mieli zachodzącą reakcję zgodnie z tym pierwszym równaniem, które tutaj rozpisałem, czyli częściowo powstanie nam osad, ale wszystkie aniony wodorotlenkowe zużyją się jako pierwsze. Będzie ich za mało, żeby przereagowały one ze wszystkimi kationami cynku, co powoduje, że niestety, ale osad nam się tutaj nie będzie roztwarzał. On w zasadzie jeszcze nie do końca się wytrącił, co daje nam jasną konkluzję, że pod koniec tej zachodzącej reakcji dalej będziemy mieli w pierwszej probówce biały osad wodorotlenku cynku. Więc pierwsza probówka jak najbardziej jest tutaj konieczna do wpisania. Co do drugiej probówki, widzimy, że mamy tutaj wręcz idealny układ, jeśli chodzi o stechiometrię.
Perfekcja.
Mamy jeden mol kationów cynku i dwa mole anionów wodorotlenkowych, co powoduje, że ta reakcja zajdzie nam, można powiedzieć, że wręcz idealnie względem równania, dając nam możliwie dużą ilość wodorotlenku cynku. Więc drugą probówkę również musimy tutaj wpisać. Zastanówmy się nad trzecią probówką. Widzimy, że tutaj jest całkiem spory nadmiar tych anionów wodorotlenkowych, bo mamy ich sześć razy więcej, jeśli chodzi o stosunek molowy, niż kationów cynku, co powoduje, że nie tylko zajdzie nam pierwsza reakcja, gdzie potrzebujemy dwa razy większą liczbę moli anionów wodorotlenkowych niż kationów cynku i widzimy, że ten nadmiar jest na tyle duży, bo nawet po skończeniu tej reakcji to będzie cztery razy większa liczba moli anionów wodorotlenkowych niż powstałego wodorotlenku cynku, że bez problemu cały ten osad nam się roztworzy. Stąd też w podpunkcie pierwszym nie wpisujemy trzeciej probówki do naszych odpowiedzi. Tylko pierwsza i druga były tutaj prawidłowymi odpowiedziami. Przejdźmy teraz do podpunktu drugiego. Napisz w formie jonowej skróconej równanie reakcji, która zaszła w probówce trzeciej. Uwzględnij, że jednym z produktów jest jon kompleksowy o liczbie koordynacyjnej cztery. Ta informacja na sam koniec daje nam dosyć jasne określenie, do czego my w ogóle będziemy tutaj dążyć. I możemy od tego w ogóle zacząć. Przecież nie jest grzechem pisanie równań reakcji od prawej strony. Wiemy, że to ma być jon kompleksowy, dokładnie ten, który zapisałem wcześniej, czyli Z N O H cztery razy wzięte dwa minus, czyli anion tetrahydroksocynkanowy. Pozwala nam to jednocześnie brać pod uwagę podkreśloną informację, czyli napisz w formie jonowej skróconej, nie cząsteczkowej, żeby tutaj się nie pomylić w tym. I możemy zastanowić się tutaj nad jedną rzeczą, z czego w ogóle powstaje nam ten anion kompleksowy. No w praktyce, jeżeli patrzymy na kolejność tych równań reakcji, to z wodorotlenku cynku, który reaguje z nadmiarem anionów wodorotlenkowych. Tak jak to już wcześniej opisałem, tutaj będzie współczynnik dwójka i to jest wystarczające równanie reakcji, aby uzyskać punkt. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że nie był to jedyny prawidłowy zapis i mieliśmy tutaj kilka możliwych alternatyw. Pierwsza z nich, która też jak najbardziej była akceptowalna, to tutaj również zakładamy, że powstanie nam ten sam anion, W każdym wariancie musieliśmy tak założyć. Natomiast nie powstawał on z wodorotlenku cynku, tylko z tego, co mieliśmy na samym początku w roztworze, jeśli chodzi o siarczan cynku, czyli Z N dwa plus, plus aniony wodorotlenkowe. I teraz widzimy, że żeby stechiometria nam się zgadzała, musimy tutaj dopisać czwórkę przed O H minus i ta reakcja jest jak najbardziej akceptowalna. Co ciekawe, pomimo tego, że mamy tutaj w poleceniu równanie reakcji, a nie równania, czyli chodzi tutaj o jedno równanie, była również akceptowalna odpowiedź, która zawierała dwa równania. Tutaj odnoszę się do schematu oceniania, który został podany przez C K E w sierpniu. I pierwsze równanie to była właśnie ta reakcja, którą zapisałem wcześniej, czyli powstaje nam wodorotlenek cynku, zaś druga reakcja to było po prostu powstawanie tego jonu kompleksowego. Co ważne, w tej odpowiedzi jedno równanie dające nam wodorotlenek cynku jako produkt nie jest wystarczające. Trzeba było zapisać obydwa równania, aby uzyskać punkt, natomiast taką bardziej logiczną wersją i najbardziej zgodną z tym, co mamy tutaj w poleceniu, wydaje się pierwsza, opcjonalnie jeszcze ta druga wersja. Więc zalecam trzymanie się tych równań, które są faktycznie tak stuprocentowo zgodne z poleceniem, niż zakładanie, że
C K E coś tam gdzieś tam jednak uzna na naszą korzyść, bo nie zawsze tak jest i nie zawsze ma taki obowiązek w tego typu sytuacji.
tak wyglądają prawidłowe odpowiedzi do podpunktu drugiego w zadaniu osiemnastym. Tylko z tego, co mieliśmy na samym początku na, roztwo-, na roztworze. Nie, cynkanowy będzie prawidłowo, ok.